Tak, im bardziej uświadamiamy ludzi, tym bardziej oni, widzę po TikToku to się zadziało, tym bardziej oni są świadomi i wtedy zmieniają karmę globalną, więc jak najbardziej. Im więcej ludzi świadomych w tych czasach, tym lepiej dla nas i dla wszystkich.
No to powiem szczerze, to jest prawda, bo większość osób chyba się bała mówić o tym.
No ja to mówię już od 10 lat, więc <laughs> już strach przerobiłem.
No to właśnie. Ja powiem szczerze, ja zaczęłam czytać książki doktora Michaela i zaczęłam łączyć no, sytuację troszeczkę na ludziach. I nawet na samym sobie, tak? Że kurczę, to i tamto i to gdzieś się wydarzyło, tak? Ale on hipnozę bardziej stosował, nie? Więc dobra. Będziemy zaczynać, nie?
Jasne. I tak.
Dobra, to teraz to ja muszę dziś nacisnąć, czy ty tam...
Nie, to już się nagrywa, więc my sobie, jak będziesz obrabiać filmy, to po prostu sobie wejdziesz, wytniesz ten początek i tak jakbyś mówiła do osób, tak?
Aha.
Czyli przedstawiasz mnie jako osobę. Nie mówimy sobie na pan, bo to bez sensu kompletnie, więc w ten sposób już.
Rozumiem, rozumiem. To po prostu mam powiedzieć Jasnowidz?
Aron Jasnowidz, tak, Aron Jasnowidz.
Aron Jasnowidz.
Wystarczy.
No to Aron, witam cię serdecznie na kanale moim. Aron Jasnowidz, tak mogę powiedzieć. Zajmujesz się, jak to mogę powiedzieć, w inne cielenia?
Może inaczej, zajmuję się tak naprawdę czytaniem z podświadomości ludzi, czyli widzę, podróżuję w czasie, czyli widzę ich poprzednie wcielenia i widzę ich przyszłość, widzę przyszłość świata, zajmuję się uzdrawianiem, jestem medium, więc tych potencjałów się naotwierało trochę. <laughs> Natomiast to, co dzisiaj będzie, z czego będziemy dzisiaj korzystać, tak naprawdę spora informacji Ziemi adekwatnie do pytań.
Aha.
Czyli...
To pytania zostawię tak możliwe tak troszeczkę na koniec, bo to jest taka, bo każdy ma takie no, inne pytania, ale mam do ciebie na przykład pytanie, jak można, na przykład skąd ja mogę wiedzieć, że ja mam karmę, albo po co ja jestem tutaj na ziemi, bo mam karmę, czy po prostu też mogę kogoś nauczać, tak? Czy mam inną misję, tak? Nie tylko, że karma, bo większość osób mówi tak, no to co, ja jestem tutaj, bo mam karmę, albo coś mam, wiesz, wszystko jest takie złe, ale są też i osoby, które myślą, no dacie, czy tam, no czuję, że nie mam tej karmy, jestem dobrym człowiekiem, nic nie tego i
Wytłumaczymy im od razu, dlaczego mają tak pod górkę. Zaczniemy od tego, żeby mieli spokój, czyli <laughs> wyprowadzimy ich z tego, dlaczego jest tak pod górkę, dlaczego wiele osób ma tak pod górkę. Ja tego nie mówiłem akurat na TikToku jeszcze, więc będzie to u ciebie. W tym momencie każdy z nas, który schodzi, ma karmę, oprócz ludzi, którzy odpoczywają, więc są dusze, którym się wszystko udaje w życiu, są szczęśliwe i wtedy oni sobie schodzą tutaj na odpoczynek, ale to wypracowali w innych wcieleniach.
Więc na przykład w raju mogą sobie pojeździć Ferrari, ale na przykład mają ochotę pojeździć na ziemi i dostają drogę do odpoczynku, do przyjemności. Natomiast większość z nas chodzi, żeby odrobić karmę, nauczyć się wartości, ale też odkryć tak zwany sekret, czyli że nie musimy odrobić karmy, tylko sekret białej, czystej kartki, czyli bycie świadomą osobą, świadomą istotą, która kreuje swoją rzeczywistość. No i w ten sposób możemy zacząć, więc wtedy większość pytań już będziesz miała załatwionych.
Aha, no to super. A teraz mi powiedz tak, jako rodzeństwo.
No.
Jest rodzeństwo, gdzie na przykład jak kiedy brat się urodził, to jest znajoma mnie poprosiła, brat się urodził 26, ona jest 27, ale inne miesiące, inny rok, to wiadomo. I od małego, słuchaj, nienawidzą się. I już są jako osoby takie dorosłe i do siebie cały czas biorą taką no nienawiść, w tym sensie, że ona mówi, dużo razy mnie zranił, tak? Powiedz mi, czy to jest na przykład, że to mógł być jej mąż i teraz jakoś tak.
Scenariuszy jest wiele, więc tak naprawdę ja te scenariusze poznaję indywidualnie, bo przed chwilą miałem na przykład rozmowę z panią z TikToka właśnie, gdzie taki scenariusz był, że tam dzieci miały różną karmę w stosunku do niej. Scenariuszy jest dużo. Najczęstszy scenariusz to jest karma zgody, czyli mieli wcielenie, w którym się bardzo nienawidzili, pokłócili się o spadek, pokłócili się o miłość rodziców, pokłócili się na przykład o aranżowane małżeństwo, czyli ktoś kogoś zmusił do życia bez miłości, ktoś komuś zrobił krzywdę z postaci okradł go, zdradził go, czyli mogli być małżeństwem, w którym doszło do zdrady. I w ten sposób w podświadomości mają zapis złości w stosunku do siebie. I schodzą jeszcze raz, aby w tych czasach odrobić najtrudniejsze wcielenie, czyli wiedząc, że nie lubią się, przynajmniej umiejętność podania sobie ręki jest drogą do zgody, czyli do odrobienia karmy. No i scenariuszy jest wiele, ale przeważnie takie scenariusze są z poziomu krzywdy, które gdzieś tam sobie wyrządzili. Mogło być tak, że na przykład ona go odrzuciła jako mężczyznę, który się o nią starał, albo on ją odrzucił jako mężczyznę, jako kobietę i w ten sposób teraz nie lubią się, ale przy obustronnej nienawiści bardziej to jest jakaś walka o coś, albo o miłość rodziców, albo o majątek, o spadek, czyli tutaj jakaś rywalizacja główna, bo tutaj mamy dwie strony, które się nienawidzą.
No jest, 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 właśnie.
Więc tutaj mogło iść przez rywalizację, przez pieniądze, tak więc taki schemat. I w ten sposób przez to rodzą się jeszcze raz, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego tak to mnie spotkało, wejść w proces reinkarnacyjny, no i teraz podać sobie rękę na zgodę, bo jeżeli tego nie zrobią, no to wiadomo, że walka niszczy wszystko w ich życiu i nie będą mieli ani pieniędzy, ani szczęścia, ani miłości, no bo są cały czas w energii nienawiści. Energia nienawiści nie tworzy energii pozytywnej.
Powiem ci, powiedz mi przykład, no, mężczyzna, który cały czas zdradza kobiety, mając nawet z nimi dziecko. Jest na przykład 2 lata, 8 lat, no, z jedną jest 2 lata, potem 8 lat jest z drugą i wiesz, aż w końcu trafił na taką, gdzie po prostu no, boi się zrobić, znów zostawić, wiesz, ten łańcuch, tak?
Karma zdrady polega na tym, że wynika z poczucia braku, tak? Z poczucia braku niska wartość i poczucie braku w miłości, czyli może miał taki wzorzec, jeżeli chodzi o dom, czyli jego tato tak samo robił, nie czuje się mężczyzną, dodatkowo dochodzi tak zwane nie potrafię się spełnić w roli na przykład pracy, w roli zarabiania pieniędzy, no to tutaj podniosę swoją wartość jako mężczyzna z poziomu nowej kobiety. Kolejna rzecz to to, że czasami kobiety trzymają mężczyzn w klatkach, czyli chcą mieć go na wyłączność, są zazdrosne, zawistne i on się dusi, więc w tym momencie, kiedy się zaczyna dusić, zaczyna szukać kogoś, przy kim poczuje się wolny. Kolejna rzecz, kobiety, często jest u nas syndrom matki Polki, syndrom babci Polki, czyli kobieta może dzieci postawić na pierwszym miejscu i w tym momencie nie ma czasu dla męża, bo on już jest tatą, on już jest ojcem, już są dzieci, więc ona idzie z poziomu kochanki na poziom żony, albo na poziom mamy, albo na poziom babci. I w tym momencie mężczyzna czuje się odstawiony na boczny tor i zaczyna szukać kogoś, kto na niego inaczej spojrzy. Więc schematów karmicznych jest bardzo dużo, ale karma zdrady i takiego biegania po nowych związkach wynika z poczucia braku i niespełnienia siebie jako mężczyzny. Czyli, że on musi się dowartościowywać, żeby się poczuć lepiej i nie czuje się też dowartościowany przez partnerkę, albo partnerka nie potrafi jakby dowartościować go i zaspokoić go, bo bardzo często to są osoby, które mają jakieś swoje fantazje seksualne i teraz nie potrafią w tym nowym związku albo w tym starym związku tego ani powiedzieć, ani otrzymać. Więc nowy związek daje mu nowe spojrzenie na rzeczywistość. No, czasami jest też tak, że taki mężczyzna uczy asertywności bardzo mocno, bo wtedy, kiedy na przykład dochodzi do zdrady, czyli kobieta miała przejść karmę zdrady, no to ktoś musi ją zdradzić. Więc wtedy taka dusza na górze zostaje poproszona o to, żeby dokonała tego wyboru tutaj na ziemi z poziomu zdrady. No i kiedy dochodzi do zdrady, no to ta osoba czuje się pokrzywdzona, zaczyna po prostu uczyć się czegoś nowego, uczy się asertywności, uczy się wybaczania, cierpliwości. No i ten mężczyzna idzie do kolejnej kobiety, bo ma taką rolę na ziemi, że uczy osoby po prostu przepracować pewne emocje, pewne wartości. I tak to wygląda w takich szerszych schematach karmicznych.
A powiedz mi, Aron, teraz o tobie. Skąd ty masz taką wiedzę? To jest raz. Dlaczego cię też, no, jak to mam powiedzieć, wciągnęło w to? Czy po prostu w twoim życiu też jakaś sytuacja była, że cię gdzieś tak naprowadziło na ten tor? Bo to też mnie bardzo interesuje, tak?
<laughs> Jak?
Bo to nie jest tak, że przyszłeś i o, wszystko miałeś, tylko wiedza musiała przyjść, tak?
Nie, nie. Ja się nie urodziłem z żadnym potencjałem. Ja jestem takim typowym samoukiem, tak? Czyli sytuacja na ziemi taka, w której to kolejny raz zbankrutowała moja firma, mój związek się rozpadał, moje zdrowie tak samo.
I kiedy tak miałem ochotę się powiesić i szedłem tak naprawdę się powiesić, szukałem sobie miejsca, gdzie się powieszę, to usłyszałem taki wewnętrzny głos mocny, a teraz dowiedz się, dlaczego to się stało. I to mnie zatrzymało przed tym wszystkim, dlatego że już miałem 40 lat, nie chciało mi się tak naprawdę zaczynać wszystkiego od nowa i ten głos był bardzo, bardzo mocny. A ponieważ to były lata 2012, więc tak zwany koniec świata, to wszyscy na ten koniec świata liczyli. Korzystałem z usług tutaj osób, które pracują z energiami, jasnowidzów, wróżek, żeby się dowiedzieć, jak będzie szło do przodu to wszystko. No i oczywiście <laughs> oni mówili jedno, a rzeczywistość pokazywała drugie, więc to bankructwo, utrata zdrowia spowodowała, że moja kochana Edytka mówiła, że jest najnieszczęśliwszą kobietą na świecie i chciała mnie zostawić, więc w tym momencie pojechaliśmy za jej namową na warsztaty rozwoju duchowego właśnie w tym momencie, kiedy, żeby połączyć świadomość i w ogóle, żeby przejść przez medytację, zobaczyć, co to jest, żeby coś naprawić w związku. Tak naprawdę zrobiłem to bardziej dla Edytki niż dla siebie, bo nie wierzyłem w medytację, no ale okazało się, że tam <laughs> na tych warsztatach weszliśmy wszyscy w medytację i tam usłyszałem właśnie imię mojej duszy Aron. No i od tego momentu wręcz zafascynowany z jednej strony medytacją, z drugiej strony tym, co się zadziało, że tam faktycznie jakby na nowo ten nasz związek rozkwitł i mieliśmy nowy początek po 15 latach dość trudnego związku. Zacząłem mocno pracować z medytacją i z sobą tutaj w domu, ale oczywiście były długi, bankructwa i tak dalej, więc miałem tak zniszczony kręgosłup, że wypadł mi krąg. Jak wypadł mi krąg, to mnie sparaliżowało. Wtedy żona z teściową musiała mnie zanieść do góry i wtedy miałem kilka ładnych dni na to, żeby sobie przewartościować całe życie, pomyśleć na nowo o swoim życiu. I wtedy, kiedy zacząłem medytować i podczas medytacji wbiłem sobie ten krąg, że paraliż odpuścił, mogłem normalnie wstać i chodzić, zobaczyłem, jaką siłą dysponujemy w sobie i to też mnie zafascynowało i dlatego zacząłem jakby sięgać coraz dalej, dalej w głąb siebie. Nie czytałem żadnych książek, bo ja jestem osobą, która przeczytała dwie książki. Jak żyć długo i zdrowo, wtedy, kiedy mi wysiadła wątroba wcześniej, i Michała Tombaka, i Osioł w okularach, bo nosiłem okulary. I to były wszystkie książki, jakie przeczytałem podczas rozwoju duchowego. Cała wiedza, jaką posiadam, wynika z pola informacji wszechświata, z czytania ksiąg życia wiecznego ludzi, czyli z potencjału wchodzenia do podświadomości ludzi, z połączenia z istotami pozaziemskimi, duchowymi, rozmowy z duchami, ze zmarłymi. I tak naprawdę cały czas staram się to pokazać ludziom, że każdy z nas w każdej sekundzie swojego życia ma taki sam potencjał jak ja, ma tą samą energię źródła, bo wszyscy pochodzimy z jednego źródła i w każdej sekundzie może to otworzyć. To kwestia nauki. Mi to zajęło trochę czasu, bo to są setki godzin medytacji, ale poznałem cudowne, piękne istoty pozaziemskie, energetyczne, opiekunów, którzy poprowadzili mnie przez tą drogę, czyli oni pokazali mi, jak będzie wyglądał ten świat, pokazali mi konkretne daty, czyli przepowiedzieli ten rok 2020, że to wszystko zacznie się resetować i oni w tym wszystkim jakby poprowadzili mnie przez też potencjały, czyli oni zapytali się, czy chciałbym na przykład mieć potencjał czytania w księgach życia wiecznego ludzi.
Oni to nazwali oczywiście jasnowidzeniem, ale to jasnowidzenie wyglądało trochę inaczej, bo tak naprawdę patrząc na ludzi, ja wiem, co ich łączy z innymi ludźmi, jaką mieli przeszłość w innym wcieleniu, jakie mają wartości do odrobienia, więc trochę to wykracza poza jasnowidzenie. No i też patrzę, jakie mają linie czasowe otwarte. Więc to wszystko zaczęło się od tak zwanego bankructwa, od chęci samobójstwa, od depresji, od rozsypanego kręgosłupa i wątroby i tak naprawdę próba naprawienia tego życia przeszła przez skonfrontowanie się z czymś, czego nie brałem poważnie, <laughs> bo moja wiedza o medytacjach była wtedy zerowa. No i potem przez fascynację to, kim naprawdę jesteśmy i jaka siła w nas jest. Bo jeżeli ktoś leży i nie może wstać z łóżka i nagle wbija sobie krąg poprzez siłę własnych myśli, no to jest ten efekt wow i wtedy zaczynamy tą siłę jakby wzmacniać, pielęgnować sobie. Tak naprawdę to trwa to do dzisiaj, czyli co my naprawdę możemy zrobić z tym światłem i jakie są naprawdę potencjały ducha u ludzi, mimo tego, że przez to, co robię,